Cześć, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o Kinder Bueno. To są takie batony, które mi osobiście kojarzą się dość mocno z dzieciństwem. Zawsze w dzieciństwie sobie kupowałem takie Kinder Bueno i powiem szczerze, jest to jeden z moich najbardziej ulubionych batonów z dzieciństwa. To, o czym trzeba wiedzieć przede wszystkim, jeżeli chodzi o ten produkt, no to, że jest to produkt, który zakupicie w cenie około 3 zł w sklepie. Jak dobrze pamiętam, za tyle mniej więcej kupowałem ten Kinder Bueno. Tutaj jeżeli chodzi o szczegóły, no to trzeba wiedzieć, że jest to właśnie baton, który jest pokryty mleczną czekoladą, no i on jest właśnie wypełniony takim, można to powiedzieć, delikatnym, mlecznym, orzechowym nadzieniem. Jeżeli chodzi o składniki, no to tutaj mamy właśnie, tak jak wspomniałem, dominuje ta czekolada mleczna. Mamy również oczywiście tutaj jakieś mleko odtłuszczone w proszku, masło odwodnione, różne emulgatory, mamy również mąkę pszenną, orzechy laskowe, mleko tłuszczone w proszku i tak dalej, i tak dalej. Sporo różnych ciekawych składników tutaj znajdziecie. Zawsze warto zapoznać się przed zjedzeniem produktu, czy też jakiegoś batona, zapoznać się po prostu z tym, jaki skład taki produkt ma. Natomiast to, co ciekawsze, to jest oczywiście wartość odżywcza tego produktu, tutaj podawana zawsze na 100 gram. Mamy tutaj 572 kalorie. Mamy dalej tłuszcz 37,3 grama, węglowodanów jest to 49,5, 8,6 gram, jak dobrze pamiętam, to było białko chyba, tak, 8,6 gram białka i 0,272 grama soli. Zatem tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o te kwestie związane z opakowaniem, kwestie związane ze składnikami, kwestie związane z wartością odżywczą. Natomiast teraz sobie otworzymy oczywiście ten Kinder Bueno i zobaczymy, jak te batony wyglądają w środku. A zatem weźmiemy, otwieramy sobie tutaj ten nasz Kinder Bueno. No i jak sami widzicie, batony mniej więcej prezentują się w taki sposób. One może się trochę rozpuściły tutaj, albo się uszkodziły w czasie transportu, natomiast mniej więcej w taki sposób te batony się prezentują. Jeżeli chodzi o otwieranie, tutaj wystarczy oczywiście pociągnąć, no i po prostu to opakowanie się nam tutaj otworzy. No i jeżeli chodzi o wygląd, dość apetyczny. Natomiast jeżeli chodzi o smak, sprawdźmy sobie, jak taki baton Kinder Bueno smakuje. A zatem próbuję sobie smaku Kinder Bueno.
No i powiem, że przez lata nic się nie zmieniło, naprawdę bardzo dobry smak tego batonu. Oceniłbym smak na 10 na 10, bardzo wysoko. Myślę, że jak najbardziej z czystym sumieniem mogę Wam polecić ten produkt, zwłaszcza jeżeli lubicie batony z takim orzechowym nadzieniem, wtedy jak najbardziej taki Kinder Bueno Wam zasmakuje. Natomiast jestem ciekaw, co Wy sądzicie na temat tego produktu. Koniecznie napiszcie mi w komentarzu, jakie jest Wasze zdanie na temat batonów Kinder Bueno. A tymczasem to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.